Ale jestem piękny.
Kucasz, kucacie na kontrolu. E, na spację Ragdoll.
Na spacji jest ragdoll.
Oj.
<laughs>
<laughs>
Uwaga na drzwi i wysokość, bo można sobie zrobić krzywdę.
O Jezu! <laughs> Auć.
No ja już mam dla...
O, fuck! Darek!
Co?
Mam affliction.
Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Spadła tak blisko.
Nie, tylko jesteś lekko obita. cztery procent Blunt Force Trauma to nic.
A ja? A ja? Jak się obiłem mocno?
Też. Tyle samo. Dobra.
Kurwa!
Oj.
Eee...
Cii, zostawmy ten problem. Tego problemu nie... Jak nie widzisz problemu, to problemu nie ma.
Dobrze.
Co się stało?
A jaki jest problem, którego nie widzę?
Nic, bo... Bo jakby był problem, to byśmy wam powiedzieli, ale problemu nie ma. O kurwa, nie tam żyć.
Tam, gdzie jest moja robota?
<laughs> Okej, już wiem, już wiem jaki problem miałem <laughs> schodzenie z drabiny. <laughs>
cztery razy piętnaście to jest sześćdziesiąt?
Tak.
Gdzie ja mam naprawiać?
Tak. A coś musisz naprawiać?
Minus dwa Europa Colation Reputation?
Coście zrobili?
Nic.
Nic. No jakbyśmy zrobili, to byśmy wam powiedzieli, nie?
Co to za Barney Hudson?
Czemu cały statek jest zalany?
Jest zalane?
Jest zalany?
Ciśnij spację, Wiktoria.
<laughs> Tak traktujesz babę, tak?
Chodź, pokażę ci coś.
<laughs>
<laughs>
Złamałem sobie nogę. <laughs>
<laughs> Jak mnie bierze za szmaty.
Dobra, to tak. E, e, na spacji...
Patrz, tych... Czekaj, tych drzwi nie otwierasz. Tu jest ten.
Otworzyłam te niżej.
Tu jest statek. O, tu nie jest.
No kurwa!
<laughs> No!
Mówiłam, że te otworzyłam właśnie!
Tak, ale powiedziałem, to niżej. Tu jest statek.
Jezu.
Po prawej otwiera trzy i pół.
<laughs>
No ale od początku to zawsze, zawsze jest w banku.
Tak, ale te trzy i pół to nie powinno należeć do ciebie?
Nie.
Czy tam kapitana?
Nie.
Czy kart?
Czemu ona jest zastunowana?
Dobra, mamy pięć skafandrów, to wystarczy.
Nie jest stunowana, taka trzyma spa...
E...
O Jezu. Idę koledzy!
O, bo ja próbuję na, ja próbuję na głowę stanąć.
O!
Ej, mamy zdjęcia w ogóle tutaj.
Ej, o!
Wow, kurwa.
Wiktoria?
Ej, w ogóle Marcin zauważyłeś, że te szafki są większe?
<laughs> Coś na głowie.
A może?
Ej, czemu tutaj jest woda?
Nie wiem właśnie.
Bo to jest ten... Jak masz łódź podwodną, to, na, to to
Jak wypłynąć?
A no tak.
pomieszczenie nabiera wody, żeby się... Za...
Kurwa.
Marcin, wrzuć, wrzuć do sejfu.
A przy okazji security officer powinien się chyba respić bronią.
Po prostu jej to zabierz i zostaw sobie.
Nie! Ku mnie!
Nie dawać Wiktorii broni, noted.
Nie skułem cię jeszcze.
<laughs> No nie, no bo ja się uczę, co tu się dzieje.
Ile ty masz... Co ty masz tutaj? Le leżeć, leżeć. Ja cię przeszukuję. Bo cię, bo cię, bo cię, bo cię pierdolę. <laughs> To jest przeszuk...
Ty, powinien, ty powinieneś mieć kajdanki, które możesz jej założyć, nie?
Mam.
No, przy...
<laughs> Zabrał jej, dobrze.
No to bierzcie mi, proszę bardzo. Was wespawam, kuźwa.
Ja cię zaraz, kurwa, <laughs> zabiję tutaj. No nic, zobaczymy. Najwyżej zostanie kies.
A, bo to trzeba coś naprawić.
Czy ja ci drzwiami zajebałem?
Nie.
Czy ty tak idealnie się wyjebałeś w tym momencie?
Idealnie się wyjebałem.
Okej.
Przyciśnij spację.
Jak nie na stacji masz ragdola. Oj.
Oj, oj, oj.
Przepraszam, przepraszam, kapitan dla wszystkich uczestników naszej mokrej zabawy.
Dobra, czego nie widziałeś? Drzwi zamknięte.
Chciałbym ogłosić, że nasz statek nie spełnia już norm B H P, ponieważ nie mamy skafandrów dla wszystkich członków załogi, także proszę uważać na ciśnienie.
Jezus. To wyrzucam to z powrotem.
Um.
No to się rozłoży w czasie.
Znaczy, no wiesz, jesteś pod wodą, jak ma- musisz sobie jakoś radzić.
I nasz piękny zespół.
To jest pół downa!
<laughs>
Ej.
O!
Kolonia specjalna! Wszyscy tutaj mamy downa! <laughs> Chłopaki, chodźcie na statek Imba jest. Darek jeszcze robi ten, robi szczupaka.
Nasz medyk. Już myśli o naszym zdrowiu, zdrowiu psychicznym.
<laughs>
Ja na zdrowie psychiczne mam szluga, chroni przed psychozą.
Wiecie, że tak się odzonowałem, że nie widziałem, co się dzieje ode mnie na prawo.
<laughs> Może i lepiej.
Madam, is your computer working?
To było idealnie.
Marek, gratuluję, awansowałeś na lokalnego Hindusa Wifona.
<laughs>